Zwolniłem swoją sekretarkę. Już nigdy żadnej nie zaufam. Dlaczego zwolniłem swoją sekretarkę? Dwa tygodnie temu były moje trzydzieste urodziny. Z hakiem. Ale jakby nikt tego nie zauważył. Rano przy śniadaniu myślałem, że chociaż moja własna żona złoży mi życzenia urodzinowe. Nawet nie powiedziała cześć kochanie. Nie mówiąc już o życzeniach. Miałem nadzieję, że chociaż dzieci złożą mi życzenia. Co ty? Zeszły, zjadły śniadanie, poszły, nie odzywając się ani słowem. Kiedy jechałem rano do pracy, czułem się naprawdę samotny i kompletnie niedowartościowany. Jak tylko wszedłem do biura, moja sekretarka od razu złożyła mi życzenia. No wtedy naprawdę poczułem się dużo, dużo lepiej. W końcu ktoś pamiętał. Tamtego dnia pracowałem do drugiej. Sekretarka, pamiętam, około drugiej weszła do mojego biura i zaproponowała, czy byśmy nie skończyli wcześniej i nie poszli na jakąś kawkę. No oczywiście, że się zgodziłem. To była w sumie najmilsza rzecz, jaka spotkała mnie od rana. W sumie wtedy powiedziałem, że co tam kawa, pójdziemy na obiad. Zaprosiłem ją do najwspanialszej restauracji w mieście. Zjedliśmy obiad, dodatkowo strzeliliśmy sobie po lampce dobrego wina. Wracając z powrotem do biura, sekretarka w aucie powiedziała: dzisiaj jest taki piękny dzień, czy naprawdę musimy wracać do biura? Właściwie to nie, stwierdziłem. No to chodźmy do mnie, zaproponowała. U niej wypiliśmy jeszcze po lampce koniaku, porozmawialiśmy chwilę, po czym zaproponowała, czy może pójść do sypialni i przebrać się w coś wygodniejszego. No jasne, zgodziłem się bez wahania. Poszła do sypialni, po kilku minutach wychodzi, niosąc tort urodzinowy. A za nią moja żona, dzieci, teściowa, wszyscy śpiewali sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. A ja? A ja kurwa siedziałem jak ten gamoń w samych skarpetkach na kanapie.